Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj strasznie wieje, mam nadzieję, że coś będzie mnie słychać. Ja wróciłem z nocki z 2 godzinki, może nawet 3 sobie odespałem. Także jakoś funkcjonuje. I dzisiaj spróbujemy ogarnąć im te gniazda, jak się uda, ale tamta kwoka. O, ta beczka mi bardzo ładnie schnie, tam wody to coraz więcej jest. Kiedyś wyschnie, jak będzie pogoda. Albo ją schowam po prostu do garażu, to sobie wyschnie. No to by było niegłupie. Ta kwoka tutaj, przed chwilą jej oporządzałem. Strasznie się dobija, żeby wyjść z pisklakami na dwór. Tylko Edziu, nie przeszkadzaj jej. Edziu tu nie chce im zrobić krzywdy. Chodź, Edziu. Edziu, chodź. Chodź tu, no. Chodź, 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 chodź. Chodź, zobaczymy, czy one sobie pójdą. O, pójdą, bo ona strasznie się dobijała dzisiaj, żeby z nimi wyjść. Ta biała to się tak nie dobija. A tej damy taki spacerek. Ona pewnie pochodzi z pół godzinki i wróci, bo wieje dzisiaj, nie jest za ciepło, no na plusie ponad 10 stopni. Ale jakoś tak za ciepło to nie jest, to pewnie nie będzie z nimi za długo tutaj buszować. No i ładnie wychodzi, trzyma się tutaj blisko budki. Edzia, co prawda, musiałem chwilowo przymknąć do końca, bo co się pokazał w pobliżu, to ona w panice uciekała z powrotem. To Edziu ma czas, dostał kość, to sobie teraz tam pochrupie, a ta kurka niech pomału powyprowadza, pochodzi z nimi i ją się znowu zamknie z powrotem. Bardzo ładnie ona mi tutaj przekopuje i grabi, nawet tak równo w paskach idzie, kopie, wszyscy jedzą, idzie dalej. To ja bym tak tutaj nie wyczyścił, jak ona. A tych chyba jeszcze dzisiaj nie będę puszczał, bo ta się nie dobija to raz, a dwa, one tutaj mają więcej przestrzeni, mogą sobie chodzić, kopać, a tak widzę, że ta biała kurka tutaj to z nimi wyjdzie trochę i zaraz się chowa do budki, bo wiatr jest silny. Niestety, o, wylazł tam jeden, dwa, trzy wylazły. Gdzie one wylazły? Poszedłem po tamte, tutaj wiatr uchylił. Dobra, krzywulec, spokój. Krzywulec, uciekaj stąd. Ojejku, ale tu się ambaras narobi. Nie, tych nie ma co wypuszczać. Ta biała to tu widzę, że jest pokonfliktowana ze wszystkimi, ale chyba wszystkich udało mi się zamknąć. Szybko poobkopuję tutaj. Oj, widzicie, pełna panika, bo ona jest taka bojąca się. Robi nerwową atmosferę.
Biała, już jesteś zamknięta, masz wszystkie dzieci. Dobra, lecę po łopatę i to obkopuję. Wszyscy są już w środku, na szczęście. Biała straszną panikę robi. Poobkopywane, gdzie były jakieś szpary, szczeliny, ale tu i tak chyba trzeba będzie wkopać w siatkę, przykręcić, bo za często mi się podkopują. Znaczy to drugi czy trzeci raz się zdarzyło u białej. Ale ile bym tego nie nasypał, to trochę kury rozgrzebią, trochę ona z drugiej strony. I taka to robota, zawsze coś wylezie. Dobrze, że byłem w domu. A ty coraz dalsze sobie wycieczki robisz, tylko ich nie ucz do lasu chodzić. A tutaj ta czeremcha się obsypuje, bo tutaj rośnie. I chyba sobie w tym szukają. Mam nadzieję, że pisklakom za bardzo to nie zaszkodzi. Chociaż chyba pomału można by już je z powrotem do budki zagonić. No idź już z powrotem do siebie. Już starczy ci tych owoców. Masz wszystko, żeby jakieś biegunki one nie dostały. Czarna to się znowuż niczego nie boi. Ojejku, to nie był dobry pomysł, ona je już do lasu ciągnie. Wracaj mi stamtąd. Do budki. Już. Lećcie tam, lećcie. No, brawo, wszystkich masz? Policz, czy masz wszystkich. 2, 2, 4, 6, 8, 10. Wszyscy są. Jeszcze raz policzę dla pewności. 4, 2, 4, dobra. Wszyscy. Trochę tu ci to tego, bo widzę, że już zasypałaś. Smacznego. Starczy wycieczek na dzisiaj, bo mi się strasznie rozchodzicie. Do lasu z nimi pójdziesz, a tu psy, lisy latają i tyle z tego. Edziu, z 20 minut może byłeś w końcu. A już nie może mnie puścić, jak wybiegł. Daj spokój. O, a kości to nawet nie zakopał. Ale tu z tym trzeba będzie coś zrobić, bo ta budka jest fajna. Tylko że na wiosnę lata, a teraz idzie jesień. One przecież za 2-3 tygodnie jeszcze nie będą za duże. Trzeba im tu coś zorganizować. Zaraz coś poszukam na internecie. Albo tą budkę jakoś docieplić, albo coś zorganizować sensownego. Ale znowu, żeby tą docieplić, to moim zdaniem ona jest za duża na kwokę tylko z małymi, bo to się w ogóle i tak nie nagrzeje w środku, a przyjdzie mróz, od blachy będzie ciągnęło zimno, tutaj to już nie mówię, to trzeba by zrobić całe drzwi, osobne okienko, dużo przeróbek, a trochę bez sensu, bo ta budka jest idealna, żeby tam sobie kurka wysiedziała i odchowała nawet, bo tu można jej zrobić i piasek do kąpania, i poidło, karmidło, tam by miała gdzieś sobie gniazdko, jakby któraś na wiosnę mi zaczynała siedzieć, to tu bym jej ją przekładał. Ewentualnie tu można by zrobić jakiś mały wybieg, wygrodzić, bo tak jak ja dzisiaj je puszczam, to fajnie, trochę wyjdą sobie, pochodzą, wrócą. Tylko że tutaj to, zaraz mi pójdą do lasu, Tu jakieś śmieci wychodzą, tu ten basenik, to już nie mówię. Ale tu by im wygrodzić taką zagródkę, większą jak tamta, taką nie wiem, 5 na tutaj do płotu. To by była fajna opcja, ale to na przyszłe lęgi. Ale teraz na te zimniejsze okresy trzeba coś szybko pomyśleć. Na szczęście najbliższy tydzień żadnych przymrozków i tak dalej nie zapowiadają. Ale muszę to mieć na uwadze. A tego towarzystwa nie mogę wypuszczać z białą, bo biała jest straszna panikara. Jak jakaś kura, kogut, cokolwiek jest w promieniu paru metrów, to od razu jest atak i od razu są bójki. I ona nawet mnie się boi, jak tutaj wchodzę, już tyle razy przecież wchodziłem, wychodziłem, zaraz się chowa, wydaje te dźwięki takie ostrzegawcze. Ona mogła nie mieć lekko jak siedziała w lesie, może też ją coś tam atakowało, to jedno, to ma takie obawy. A dwa, to to, że ona zawsze trochę taka była, nawet jak jajko zniosła czy coś, to taka była krzykliwa. Jeden to jest taki malutki, widzicie tamtego żółtego, teraz jest za białą, o tam, przy samym słupku. No wszystkie są większe, <laughs> on jest połowę mniejszy, ale piórkami już obrasta. Podejrzewam, że z jakiegoś małego jajka, ozdobny kogucik, ozdobna kurka i taki mały się uląkł, bo wygląda na zdrowego, pierzeje dobrze, chodzi, biega, je. Jakby nie odstaje zachowaniem od reszty piskląt, ale odstaje zdecydowanie wielkością. Chociaż jak szyję wyciągnie do góry, to aż tak tego nie widać. O tamten mały, teraz go znowu zasłoniły. On ma łatwo się ogrzać, bo się wtuli w te i w tamte. Tutaj on jest. O tu. O, i pierwszy do mamy leci. Dobra, wychodzę, biała, nie awanturuj się. Edziu zrobił kółko po podwórku i poszedł do końca, bo tam ma kość i widzę po nim, że jest w takim stanie, że się zastanawia. Nie wie, czy zjeść, czy zakopać i tak wstrzymuje się z decyzją jeszcze, a pilnuje, żeby mu kury nie obdziobały, bo te mniejsze kurki albo te pisklaki od malutkiej to mu między szczebelkami często wchodzą i tam dziubią. Jak ma coś, czego tam za bardzo nie lubi w misce, to nie reaguje w ogóle, ale od kości to odgoni. No i tak pilnuje, ale nie wie co zrobić. Dobra, rozpalam w piecyku, trzeba ziemniaki ugotować kurom i brać się za robotę. I się rozpaliło elegancko. Jak już z komina widać, że idzie takie gorące powietrze, to znaczy, że się rozpaliło ładnie, można trochę przymknąć. A tutaj ziemniaczki dosypałem trochę kukurydzy. Jakaś słoma się tu zaplątała. No trudno, to pewnie z tej kukurydzy nic im się nie stanie. Dekielek zdjąłem, piszecie, że pewnie garnek się szybko przepali. No jak się przepali, to trudno, ale szybciej się zagotuje. A propos tego garnka. Dużo osób pisało, że nie wolno w tym nic gotować, bo on jest ocynkowany bodajże. Znowu inni pisali, że ziemniaki można gotować i gotowali w swoich domach dużo razy i że nic się nie dzieje, że nie można tylko kwaśnych rzeczy, że bigosu nie można. Inni piszą, że wszystko można, a jeszcze inni, że nic nie można. Także jak ktoś ma pojęcie, to niech da znać, dlatego go dzisiaj nie chciałem używać. Tylko wziąłem ten mały garnuszek.
A jak nie można w nim gotować, to się nic nie stanie. On mi się bardzo przyda do noszenia drewna, do chałupy, do kominka, bo jest wygodny, ma dwie ręce, nie jest jakoś specjalnie ciężki. To i tak się przyda, za tą cenę to taniej od wiadra mi to wyszło metalowego. No to tyle. Jak ktoś wie, czy można w tym gotować kurom ziemniaki, czy nie można, to niech da znać, a dzisiaj jeszcze w tym ugotuję. To się kurkom da, a po południu się je puści na zielonkę, jak wszystko dobrze pójdzie. Edziu doszedł do wniosku, że jednak jest najedzony i kość sobie zakopał. Zobaczymy, jak mu poszło. Czy dobrze zamaskował. Bo ja widziałem gdzie. Tutaj pod płotem. No bardzo ładnie zamaskował. Prawie nie ma śladu, patrzcie na to. To jest jego spiżarnia. Ja muszę zrobić swoją. Pomożesz mi, Edek, kopać potem ziemiankę jakąś na przetwory. O, Lublina ogarnąłem w międzyczasie i na pace. I w środku, bo może się będzie jechało po jakieś materiały, żeby coś tej ogarnąć na zimniejszy okres. I wziąłem wkrętaczkę, wkręty, idę te gniazda poogarniam, bo to robota na dzisiaj zaplanowana. A jeszcze nawet palcem nie kiwnąłem w tą stronę. A tu już pół dnia minęło. Przynajmniej kury już jajka poznosiły, trzeba pozbierać. Na dworze 5 jajek, a zobaczymy ile w środku. Krzywule, co tak za mną biegasz? W środku w środku to w ogóle dużo. Słoma wymieniona to inaczej. Tutaj te większe są. Co my tu mamy? 6 jajek. Jedna niesie tak podobne do sztucznych, patrzcie. To jest prawdziwe, to jest sztuczne. No podobne są. To jest tak markerem oznaczałem, trochę widać gdzieniegdzie, ale te markery to się szybko wycierają. Nie ma tutaj więcej, ale już o. Większość słomy już wywalona. Aha, znowu mi się parę osób pytało, gdzie można takie gniazda kupić. Firma BioEx, wrzucę wam linka w opisie filmu, jakby ktoś był zainteresowany. Ja z nich jestem zadowolony, tylko w moim przypadku trzeba tej słomy pilnować, bo wyrzucają. A tak to luks się tutaj niosą. 6 sztuk więcej niż na dworze, czyli dzisiaj mamy 11. Odkręciłem te karmidełko stąd, bo to tutaj po nic nie jest potrzebne. Gdzieś pod dachem można by im to nawet przykręcić i tych muszli, o, co tu są, im sypać. No i dobra, trzeba wszystko wybrać, przesypać ziemią okrzemkową, te sprawy. Biorę się za robotę. Słoma wybrana, cała taczka tego wyszła, ale jedna rzecz, co mnie cieszy, żadnych insektów, robaczków tutaj nie dostrzegam, a i nie czuję, żeby mi coś po rękach chodziło, czy coś mnie gryzło. To taki plus. Dobra, wywożę to i wyczyszczę to szczotą.
Ile się dało, to wysprzątałem i sowicie obsypałem ziemią okrzemkową, nawet tu po ścianach, ile się dało. To na pewno nie zaszkodzi, a utrudni jakimś tam robelom życie. Tak patrzę, co tu ta ściana taka ciemniejsza, już myślałem, że to jakieś takie robaczki małe, ale nie, to jest po prostu przebarwienie na tej palecie, jakby ktoś był ciekawy. I tutaj proszę, kurkom też sypnąłem. Już tam niektóre się w tym potarzały, niektóre sobie dziubią. To im nie zaszkodzi. Dobra, świeża słoma i można ustawiać sztuczne jajeczka, które tutaj sobie ułożyłem. Jest świeża słoma, oczywiście trochę mi się rozsypało, jak to zawsze. Ją też tylko już delikatniej przesypię tą ziemią okrzemkową. Jakby coś tam miało w niej żyć, to ziemia okrzemkowa i tak tam na dół spadnie. No i luks, resztkę im tutaj sypnę. Będą miały do kąpania się. I teraz tutaj chcę wstawić po deseczce, żeby mi nie wywalały tej słomy notorycznie, bo z tym jest wieczny kłopot. Mam tutaj kilka deseczek, nawet zakonserwowanych, tylko trzeba je podocinać na odpowiednią długość, bo są za wielkie. Dobra, lecę po tą piłkę małą, docinamy, przykręcamy, może coś z tego będzie. No. Dobrze by było, jakby tak nie wywalało tej słomy, bo tu wiecznie mam grabienia i potem tu dokładania, bo jak jest mało słomy, automatycznie przestają się nieść. Deseczki zamontowane, na pewno już aż tyle nie będą wywalać. Z tego czarna lubiła wywalać najbardziej. I zamontowałem dwie. Zobaczymy, czy w ogóle jakaś będzie chciała tam wchodzić. Teraz wrzucimy tutaj po sztucznym jajku. Ach, tamte się trochę schowało, ale już widzę taki mały kłopot, że tutaj będzie trochę ciężko jajka wybierać. O, już zarobiłem głową. No ale zobaczymy. Jedno tak testowo zrobię. I czy będą wchodziły, czy nie, to w ciągu paru dni się okaże, ale do tego to na pewno trzeba zrobić schodki, bo tu im będzie ciężko wchodzić. Trzeba znaleźć deskę odpowiednią, tutaj taką rampę zrobić i schodki, szczebelki, żeby kury się nie ślizgały. O, kto nam tutaj przyszedł? Proszę bardzo. Perełka w końcu się pokazała do kamery, dawno jej nie było. Edziu ją tu próbuje polizać, ale perełka jest niechętna na takie spoufalanie się. W międzyczasie ziemniaki się ugotowały, już mięciutkie. Można je odlać, wsadzić garnek w zimną wodę. Niech stygną dla kur. Skoro już byłem przy chałupie, to wziąłem marchewkę dla królików. Niech mają trochę urozmaicenia, ale pojadły ładnie. Dużo tego zielicha miały, wszystko opędzlowały. No prawie wszystko takie suche zostawiły. O, temu nawet trochę paszy zostało. Zawsze to jakieś urozmaicenie.
A te dalej się podkopują. Już im tam zasypałem, to chyba nie wyjdą teraz. Znalazłem taką długą deskę, która nawet by się nadawała tutaj jako schodki. Mam kawałek takiej łaty z rzynka oczywiście. Z tego zrobię najpierw tutaj wspornik, bo ta deseczka będzie za słaba. Go porządnie przykręcę, żeby ona się na tym opierała. Tutaj skręcę i tutaj zrobimy schodki. Stopnie zrobię z tych deseczek, co odbijałem od palety. Tylko tak się zastanawiam, że chyba trzeba będzie dać po dwie, żeby kura tą kurzą stópkę miała lepsze oparcie, bo jedna może się jej omykać. Także tak po dwie co kawałek przykręcę. Mam nadzieję, że wkręty mi starczą na długość, te rozbiórkowe. Starczą. Dobra, to kręcimy. Przykręcę, to się włączę. I gotowe. Póki co tylko bocianek zainteresowany tą konstrukcją. No ale to nie czas, żeby się niosły. One tu się dobijają, bo już czują, że zaraz pójdą na zielonkę. I co, bocianek, podoba ci się konstrukcja nowa? No mam nadzieję. Bo jest okazja go z bliska nagrać. Co, odlecisz? Tylko nie do ciepłych krajów. Jak tutaj, tu chyba jeszcze żadna nie wchodziła do środka. Tutaj widzę, że wchodziła, wszystko już tu... Bateria mi padła przy poprzednim ujęciu. Także tak się oto prezentują gniazda ulepszone. Tutaj już parę kur wchodziło tak aż dotąd wysoko. Jeszcze chyba żadna do środka nie weszła, chociaż może jakaś już się tam zaplątała. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Tutaj to wskakiwały bez problemu. Tutaj dochodziły do końca drabinki. Jutro się okaże, czy się tam niosą, czy się nie niosą. Ja to zobaczę pewnie dopiero wieczorem, bo jutro cały dzień w pracy niestety. Co zrobić? Niedziela, a trzeba pracować. Tutaj te pisklaki mają się dobrze. Jeszcze się nie podkopały. Będzie jakiś wolny dzień, muszę im to ogarnąć, jakąś siatkę zakopać czy coś takiego, bo są coraz większe, coraz mocniej kopią i coraz częściej się podkopują. Ile bym tam ziemi nie nawalił, to w końcu kury z jednej, maluchy z drugiej i przelezą, a niedobrze by było, jakby przelazły, kiedy mnie nie ma w domu, bo by mogły zmarznąć. O, ziemniaki dałem kurom z osypką w międzyczasie i z tą kukurydzą. Coś tam dziubią tą kukurydzę, ale bez szału. No i poszły wszystkie na zielonkę, to z tego udało mi się zrobić shortsa. To jak kogoś to interesuje, może sobie obejrzeć. O, malutka z maluchami nawet tutaj się wybiera. Tak zauważyłem, że te maluchy jak są na zewnątrz, poza wybiegiem, to się bardziej jej trzymają. Tam na wybiegu to już chodzą gdzie chcą, a tutaj to jednak wolą przy mamie. Trochę deszcz zaczyna kapać. Mam nadzieję, że mi się nie poprzeziębia te całe towarzystwo.
I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na 7 rano. A jutro to pewnie trochę pogadamy, jak co niedziela. Podpowiadam na wasze najczęstsze pytania. Na dzisiaj nie przedłużam. Do zobaczenia jutro. Na razie, cześć!